To, co często mnie na przykład zaskakuje i wiem, że zaskakuje też Was, to jest to, że nie zawsze olejek pachnie tak jak substancja, która nam się z tym, z tym olejkiem kojarzy. Na przykład przy lawendzie. Często jest tak, że oczekujemy od zapachu olejku zapachu kwiatu, z którego, z rośliny, z którego ten olejek został zrobiony. Ale przez to, że tutaj mamy ten proces uzyskiwania tego olejku taki, a nie inny, ten zapach nie zawsze oddaje dokładny zapach kwitnienia danej rośliny. I o tym trzeba pamiętać. Skąd się wzięły w ogóle olejki aromatyczne? Kiedyś używano y, olejków zapachowych do różnych rzeczy, ale w miarę rozwijania się nauki, w miarę rozwijania się metod badawczych, zaczęliśmy naukowo potwierdzać to, że niektóre substancje z olejków są używane, mogą być używane, mają właściwości prozdrowotne. I właśnie z tej terapii, właśnie z, tej, z tych podstawowych olejków zapachowych powstała terapia zapachami, terapia olejkami aromatycznymi. I teraz co jest w tych olejkach takiego, że one mają działanie prozdrowotne, że mają działanie lecznicze. Są w nich związki, tak zwane związki aromaterapeutyczne. To są bardzo podobne związki, które są w innych roślinach i w innych ziołach, na przykład w pau d'arco. Są to związki o takim, to jest pierścień aromatyczny, często się rysuje takie kółeczko, on czasami ma dwa takie pierścienie, tutaj będzie identyczny. I w olejku tymiankowym takim związkiem jest tymol i karwakrol. Ale co jest przewagą oleju tymiankowego? Dlaczego nie możemy na przykład wziąć sobie substancję chemiczną o nazwie tymol i używać jej i mieć nadzieję, że będzie działała dokładnie tak jak olejek? Dlatego, że oprócz tego głównego składnika, czyli głównie tymolu w olejku tymiankowym, jest też milion innych substancji naturalnych i to ich synergiczne, czyli wspólne działanie tych wszystkich substancji sprawia, że on ma takie funkcje prozdrowotne, że nie tylko działa na wirusy i bakterie, działa też przeciwgrzybicznie, działa na kandidę wewnętrznie. Jest tak, że są różne olejki tymiankowe na rynku, są w różny sposób pozyskiwane. Proces produkcji jest różny, stąd jest różna cena. I są olejki o różnym chemotypie. Co to oznacza? Chemotyp to jest najczęściej taki, taka nazwa chemiczna substancji, której jest najwięcej w danym olejku. W olejku tymiankowym najczęściej jest to tymol, czyli mówi się o chemotypie tymolu. O trzecim miesiącu życia Wam powiedziałam, olejek tymiankowy zalicza się do olejków gorących, to znaczy, że tak samo jak oregano jest w stanie podrażnić skórę przy dużym natężeniu. Mocny tymianek z zielonego detoksu jest bardzo, bardzo, bardzo mocny, bardzo skondensowany i bardzo intensywny. Jak go używać? Możecie go dodawać do nebulizatora. Słuchajcie, będziemy wyliczali. Więc tak, może jeszcze chwilkę. Na co on będzie działał? Na wszystkie infekcje górnych dróg oddechowych, na jakiekolwiek zakażenie czy grzybiczne, tak jak powiedziałam, na kandidę. Słuchajcie, on działa też przeciwpasożytniczo, więc możecie go w taki sposób stosować. On działa podnosząc odporność. I teraz co możemy z nim zrobić? Po pierwsze, inhalator. Po drugie, nawilżacz powietrza. Wystarczy zakroplić do miejsca, gdzie na przykład ym, dodajecie wodę. Do nebulizatora razem z ym, solą fizjologiczną. Ja wiem, że w ne- wielu nebulizatorach jest napisane, żeby nie dodawać nic, ale jeszcze nigdy się nie spotkałam z tym, żeby dodatek olejku cokolwiek uszkodzi, w jakikolwiek sposób uszkodził nebulizator. Wystarczy dodać sól fizjologiczną tam, gdzie zwykle dodajecie ją i do tej soli jedną kropelkę tymianku. Tylko pamiętajcie, żeby nie zakładać wtedy dziecku maskę od nebulizatora od razu, bo ten tymianek jest za mocny. Trzeba najpierw tą maskę podtrzymać obok i dopiero po kilku minutach e, można przyłożyć ją bliżej, inaczej podrażni skóra. U dorosłego też tak może być. U astmatyków tymianek świetnie działa łagodząc dolegliwości, pomaga wychodzić z tych infekcji, więc nie w momentach ataków astmy, ale właśnie pomiędzy nimi zróbcie sobie rutynę jeden, dwa razy dziennie. Taki olejek tymiankowy trzeba inhalować albo się nim nebulizować. Jak go jeszcze używać? Bierzemy do słoiczka oleju bazowego, jakikolwiek olej to może być, jaki macie w domu, najtańszy kujawski czy oliwa z oliwek. Do tego oleju dodajemy, w zależności od tego, jak w jakim wieku macie osobę, która tego potrzebuje. Dla małych dzieci wystarczy jedna kropelka, dla większych osób jedna, dwie, max. Mieszacie to i smarujecie części ciała, gdzie jest dużo tkanki tłuszczowej, uda, pośladki, brzuszek i to się będzie wchłaniało do środka. O nebulizacji i inhalacji już mówiłam. Do kąpieli też rozcieńczajcie, czyli dodajecie do oleju bazowego, tego oleju tymiankowego, dodajecie do wanny i to mieszacie. Jeżeli nakroplicie sam olejek tymiankowy, to gwarantuję Wam, że parzy Wam skórę, więc koniecznie go rozcieńczajcie. Możecie go rozcieńczać w innych tłuszczach, ale olej bazowy, zwykły olej jadalny do tej pory działa najlepiej. Do moczenia stóp i do smarowania stóp. Pamiętacie, zimą robiłam taką akcję, smarujemy stopy, żeby zwiększyć odporność, żeby dzieci nie chorowały. Cały czas możecie to robić. Słuchajcie, w maju jest pogoda straszna. Yy, Dużo maluchów choruje, nie dajcie swoim się zarazić, dbajcie o nie, dbajcie o siebie, dlatego że niedługo będą wakacje, bez sensu wchodzić w sezon czerwcowy, wakacyjny, fajny, yy, po prostu z chorobą. Jaka jest różnica między olejkiem a przyprawą? Po pierwsze w stężeniu. Przyprawa jest, nie wiem, dziesięć tysięcy razy słabsza i samego, same używanie przyprawy do gotowania jest ekstra, ale to olejek ma moc aromaterapeutyczną, czyli będzie miało to działanie lecznicze. Przyprawy są świetne, pomagają w trawieniu, ale jeżeli jest choroba, jeżeli jest stan obniżonej odporności, sięgajcie po olejek, bo przyprawa to będzie za mało, tam jest po prostu za mało składnika aktywnego. Generalnie olejki można pozyskiwać na kilka sposobów. Najczęstszym sposobem jest metoda destylacją parą wodną i takie są wszystkie olejki zielonego detoksu, ale można też je uzyskiwać w metodzie z dwutlenkiem węgla albo na przykład w prasie, w takim wyciskaniu. Szczególnie jest to częste przy cytrusach. Jak są olejki cytrusowe, to wyciska się skórkę. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda taka destylacja, może ja Wam narysuję. Polega to na tym... Czekajcie, tutaj zerknę jakieś... O... Już mam podkładkę.
Polega to na tym, że tutaj macie taki y, kanisterek. W dużych destylarniach to są y, duże tanki. Y, w tym miejscu się podgrzewa surowiec. Wprowadza się w parę wodną cały surowiec, a potem jest taka długa rurka, na której następuje ociep- o, o, obniżenie temperatury i on się skrapla. I do jednego opakowania idzie woda z, in, z resztkami, a do drugiego maleńkiego opakowania niewielka ilość olejku. Na przykład przy olejku różanym y, trzeba jedną tonę płatków róż, żeby uzyskać pięć mililitrów olejku. Dlatego ten olejek jest taki drogi. Ale tak jak widzicie, tego surowca jest tu dużo. I zobaczcie, tutaj jest temperatura, a jak wiecie już przy olejkach eterycznych temperatura nie jest najkorzystniejszą rzeczą. Dlatego tak ważne jest pilnowanie całego procesu produkcji, żeby ta temperatura tutaj, jak się podgrzewa ten, y, tą całą substancję tutaj, nie była za wysoka. I ja mm, specjalnie zwracam uwagę na każdy etap procesu przy produkcji olejków z zielonego detoksu, że ta temperatura tutaj była stabilna i żebyśmy nie tracili właściwości olejków eterycznych. Tego olejku, który się tutaj uzyskuje podczas rozdzielania metodą destylacji pary wodnej, jest naprawdę maleńko. Dlatego te olejki są tak drogie, bo używa się tutaj bardzo dużo substancji, żeby na koniec dostać jakikolwiek olejek. Czyli tak, yy, dodajemy, podgrzewamy, woda idzie do góry, schładzamy, skrapla się woda i olejki. Mhm. Jest też coś takiego, słuchajcie, że olejków eterycznych używa się do różnych kosmetyków. I czasami nie stosuje się wtedy metody destylacji parą wodną, tylko stosuje się różne maceraty, na przykład miesza się substrat z alkoholem albo z oliwą. Ja Wam pokazywałam na przykład przy mleczu, przy mniszku lekarskim, że wymieszałam kwiaty mniszka lekarskiego z oliwą i będę robiła z tego macerat. A takie maceraty już nie mają takich silnych właściwości przy olejkach, silnych właściwości jak olejki. I często używane są na przykład w kosmetyce. Ale do aromaterapii, czyli aroma, czyli terapii aromatem, najlepiej używać olejki właśnie destylowane parą wodną. Te destylowane dwutlenkiem węgla są bardzo rzadko spotykane na rynku i są ultra drogie.